Siemano, dzisiaj pokażę wam, jak dojść na Tarmusa. To jest potworek, z którego y, właśnie w, y, mam legę na sobie. Tepiemy się do Werbin. Y, mam legę na sobie rękawice Tarmusa. Mm, zaraz wam pokażę. Lotnięte przez bodajże łowcę, choć nie jestem pewien. Y, Procagę, jeśli dobrze czytam nick. Z Tarmusa Wurdena. Więc idziemy. Jesteśmy we Werbin, idziemy sobie na Tarmusa. Można jeszcze iść z Mythgar, jest bliższa droga, bo się można te, y, tepnąć z zachodniej zdroż, na zachodnie rozdroża. Jeśli się ma kamyk teleportujący. Ja mam takie dwa, ale nie na tej postaci. Więc idziemy. Jesteśmy w tym momencie w bramach północy, idziemy do... O mój Boże, mój internet. Jesteśmy w górach zrębowych. Właśnie z Mythgar możemy się tepnąć do gór zrębowych tam od razu przy wejściu i mamy po prostu bliżej. Lecz ja wam pokazuję drogę trochę dłuższą. Oczywiście zacząłem z Ithan standardowo. Nie wiem, jak mnie słychać. Myślę, że lepiej niż ostatnio, bo ostatnio było tragicznie. Nie wiem, czy dać muzykę w tle, czy nie. Chyba nie dam. Po prostu będę z wami mówił. Spytacie, skąd mam taki skin? Oczywiście yy, to nie jest skin zapłacony ani nic, to jest po prostu z dodatku. Yy, o. Yy, z Ceder Margo, yy, Manger. To jest po prostu dodatek, który mi się bardzo podoba. Z tego dodatku mamy... W jednym dodatku mamy pizdu dodatków, tak zwane. Yy, możemy ustawić sobie yy, minutnik. Możemy ustawić sobie motyw. Ja mam taki... Yy, podświetlanie itemów też możemy ustawić, lecz ja mam po prostu y, z gry. Możemy ustawić sobie to, nie wiem, jak to się nazywa dokładnie, ale widzicie, o co chodzi. Ym, to jest już z innego dodatku. Mam jeszcze in, takie dodatki jak y, wyświetlacz, klawiaturę Xilu, to, to sto. Klikam y, jedynkę, dwójkę, trójkę i po prostu y, się uleczam, nie? Mam tu wybrane, to jest ten sposób. A, i oczywiście mam y, takie drobne, wizualne, jeśli możecie zauważyć, to... Boże, nie idzie zobaczyć. Y, mam tak bardzo, tak troszkę pozłocone na bokach, jeśli... Pewnie zauważyliście. Może, nie mówiłem wam, gdzie idę. Jesteśmy w krasowej pieczarze P dwa. Oczywiście przyszliśmy z kanionu strate-, Strateńców. Jako, chyba tak? Chyba tak, nie jestem pewien. Jesteśmy w, w krasowej prze-, y, pieczarze P dwa. Idziemy do krasowej pieczary P trzy.
Boże, trafić nie mogę. O, no to idziemy. Tu, tu znajdują się dwie elitki, z którego lotają dwa mm, hera. Na Perkunie, oczywiście jak dam na Perkunie, warte są y, z Wilcza Jagoda możemy wylotać pierek. I jest, znajduje się jeszcze yy, wilcza paszcza, z której możemy wylotać hero naszyjnik. Tak około, według, yy, według mnie, chociaż nie wiem jak jest w tej chwili, kosztują tak dziesięć dwanaście M. Yy, naszyjnik dziesięć dwanaście M i oczywiście piersi wilcze jagody heroiczne yy, też z dwanaście M. Na Perkunie oczywiście. Oczywiście mi nielotnie, znając życie, ale możemy się przekonać. O, właśnie piękną skórę lotliśmy. W dupie, nie chcę jej. Tu jest też fajny exp, jeśli cię dodają na orkach tam, y, w zachodnich roz-, y, jak idziesz na Rozgulaga. To jesteśmy w kanionie Straceńców. Do, dobrze mówiłem. Tylko że byliśmy w tym, w tym innym. Tu jest już inne przejście. Wo-, y, wyjący wąwóz, tam się respi Baca. He, y, oczywiście y, to jest Heros. No tam jest jedny z respów. Oczywiście Baca, Baca jako Heros respi się y, w kilkunastu miejscach. Jesteśmy w Pieczarze Szaleńców P jeden, idziemy do Pieczary Szaleńców P dwa i tam znajduje się nasz ukochana E dwa Tarmus Wurdel. Nagrywamy właśnie cztery minuty. Ja mam limit do dziesięciu, ponieważ to jest wersja demo Bandicama. Nagrywam, nagrywam Bandicamem. No, koledzy na Skype'ie piszą. Pewnie o, o Herosach. <laughs> Właśnie chwilę temu biliśmy te. Yy, właściwie ja nie biłem, tylko współbił yy, Persa. Jesteśmy w, yy, w Pieczarze Szaleńców P dwa. Idziemy. Tarmus Wurdel znajduje się w tym miejscu. I właśnie tam się udamy. Yy, w innym filmiku zademonstruję wam yy, pełność tego dodatku. Oczywiście polecam ten dodatek, jest znakomity. O, właśnie Tarmusa nabiją. A, o, chwilę temu z nim, z nim lotłem Hero rę-, Ręce Starma. Yy, z proziomkiem lotem Hero Ręce Starma. I z nim lotem Hero Ręce Star, Hero Ręce Starma, ale wczoraj, a to dzisiaj, nie? Za chwilę na mnie pewnie zaproszę. No to, to by było dzisiaj na tyle. W dzisiejszym, dzisiejszym odcinku dowiedzieliście się, jak dojść na Tarmusa. No to czołem, cześć i na razie.